Witam dnia kolejnego. Taka oto przyroda zaskoczyła nas ulewą. Pojawiła się na terenie obiektu i będzie jechać chyba na angielski zaraz. A ja sobie słucham podcastów i też powoli się rozkręcam, bo przestało padać. A ty jak tam sobie żyjesz pod rana? Dobra, stroje pojechała. Bramka niech będzie otwarta, psy sobie wychodzą, idą odwiedzić do sąsiadów Lakiego. Laki przyjdzie może. Tak jak powiedziałem, Stefan już zobaczył, że bramka otwarta. Lejla też idzie. Idą na zwiat. Jak mówiłem, przyszedł sąsiad i już będą grandy jakieś zaraz. Ostroje wróciła i sobie przywiozła, to jest taki zupa, to jest nadziewane, jak gołąbek byśmy powiedzieli, mięchem. O, zaraz zobaczycie, widzicie? O, z ryżem. Ja sobie parzę herbatę. Tutaj mam herbatę puer, tu jest zaparza, tu jest gorąca woda. No i teraz, tak żeby tu bardziej światło, żeby wam pokazać, robimy coś takiego. O. Ta woda tam przez sitko się przeleje, przyparzy. A zobaczycie efekt. No już taki pierwszy efekt byłoby widać, a na razie o. A będzie kapać tutaj taka, byśmy powiedzieli, esencja. No ale to trzeba dłużej trochę podtrzymać. Później wam pokażę po paru minutach. Dobra, za około 3 minuty minęły. Robimy coś takiego i czekamy następne. Oczywiście możemy sobie jak shakerem przyspieszyć tą całą sytuację i o, tego typu ruchami dużo szybciej sobie to zaparzymy. Oczywiście kiedy odkręcimy lub tam jakieś powietrze, o, zeszło teraz, nie? O, no to już powoli, powoli. Przez to, że jest to herbata, którą można bardzo wiele razy parzyć, to takie coś się zabiera na wycieczki, czy gdziekolwiek tam w Chinach, to wszędzie jest gorąca woda, czy to na dworcach, czy w pociągach, darmowa, na lotniskach. Takie dyspensery są, nie? A teraz drugie parzenie i to już nie wrzątkiem, a taką gorącą wodą, to nawet szybciej się zrobi, bo ta herbata już tak odmiękła, ona już puściła i teraz to będzie moment, o, widzicie?
No, taki chiński wynalazek. A jeszcze raz i już można pić. Piękna rzecz. Szczególnie jak zimno jest, nie? Gdzieś w takich regionach zimno, no to tak trzyma tą temperaturę w miarę, szkło żaroodporne. Ale muszę wam powiedzieć, że ja na upały to też gorącego się napiję. W czasie upałów, byle się napić, że tak powiem. Nie? A gdzie Lejla z Tefcią? I w ogóle gdzie jest sąsiad? Znowu wyniósł zabawkę pewnie. No, wynosi nam te takie psie zabawki. I na ulicy zostawię, zaraz sprawdzimy. A nie, Laki jest tutaj, dobra. Nie, no zabawka tam jest, no już wyniesiona. Zobaczcie. Kto to ty wynosisz? Dawaj mi to do środka. A to really, ja to nazywam japońska fryzura. No tak mi się kojarzy. I żarcie dla psów, tym razem wołowina przysmażana z ryżem i takie jajko, jeszcze żeby się tylko białko lekko ścięło, żółtko niech będzie płynne. To nawet im na... Jak przyjdzie Laki, to może na jeden dzień wystarczy, jak tak to im to powinno starczyć na półtorej dnia. O, niech się białko zetnie. O wilku mowa. Taki wilk. Szczeka, czuję. Dobra, czekać, musi ostygnąć. Dobra, Australia robi kurczaka, takie tutaj ponacinała wnętrzności, to wątroba. Dobra, i to jest to, co Australia zrobiła. To jest ta jej kura, taka ciemna. Prohok, czyli takie fermentowane, jakiś sos z ryby, z orzeszkami. Zielenina, to zdrowe i ryż. I jeszcze taka zupa rybna a la fish curry, tak?
Yeah.
Green curry, zielone curry. A na wieczór taka galaretka z pieprzem i z octem keto. Słuchajcie, a ja robię żurek do restauracji na zakwasie.
No i proszę Państwa, 13 litrów żurku gotowe. No, taki garnek. Słuchajcie, tutaj macie skalę, jest gdzieś 15 litrów pokazane, to jest ciut poniżej, o tutaj. Także 13 jest na pewno. Z nierdzewki porządny garnek z bardzo grubym dnem. Przyznam wam się, że białej kiełbasy nie ma, więc będzie taka lekko podsmażona. Polska dobra kiełbacha. Słuchajcie, porcjuję, końca nie widać. Z tego co mam jeszcze gar. Witam dnia kolejnego, oto żurek. I jeszcze tutaj. A te już jaszczurkę ganiają. I to nie gekona, tylko taka większa jaszczurka się pojawiła na terenie. Przed chwilą widziałem. Akcje mają. A się pokuje ogonem o te tutaj kaktusy. Już teraz to nie znajdą mnie nawet. Idę pić kawę poranną. Aha, i zapraszam wszystkich na dzisiaj na live'a na kanał Machan TV. Bardzo ważny live będzie. Kanał Machan TV, link pod spodem. Srejle się obudziła.
Hello.
Srejle w swojej... <laughs> No, to nie czapka, jak to nazywa? Jak się nazywa? Daszek. Pan zamknął bramę, a Lejla była na pieszej wycieczce. Widzę gdzieś, tak? No już ci pan otwiera, ale to trzeba szczeknąć jak Stefan, a nie tam. No, no ale to kobieta, to co będzie drzeć mordę, nie? No a gdzie jest a Stefan, mam nadzieję, też tu w środku jest. Padać zaczyna, krople idą. O, mamy następnego szczekacza. Ten to szczeka, to go słyszę. No?
Gdzie to się łazi? Kolejny. No, zapraszam. Strejle pojechała na angielski, więc zamknąłem bramę, żeby za nią nie biegły. A się okazuje, że już były u Lakiego w tym momencie. No, teraz zaczyna padać. Słuchajcie, przyjechał mój serdeczny przyjaciel, prezes, wspólnik. Co tu jeszcze dodać więcej i odjąć? Do przywitania. Uważaj na biszkopta, bo on to taki, wiesz, Nieokrzesany, no.
Nieokrzesany.
Frejle wróciła.
My hair now too long.
So you can make like.